Nazywam się Dave Gregory. Wysokie ciśnienie krwi jest u nas dziedziczne, bo nikt w mojej rodzinie nie biega.
Do zobaczenia następnym razem. Pa.
To wszystko. Myślę, że to wszystko. Boom.
Teraz dołączy do nas na trasie koncertowej. Dołącza do nas na trasie. Nie.
Nie, Avi, mam doświadczenie w stand-upie. Robiłem stand-up w Los Angeles przez 10 lat i musiałem zrezygnować, bo bardzo się rozchorowałem. Miałem ponad 20 operacji, jestem prawnie niewidomy. Pokażę ci coś. Widzisz to wszystko tutaj? Tak, to dość poważne. Jestem na dializach i przez kilka lat z przerwami byłem na wózku inwalidzkim. To było szalone, bo straciłem dużo. Wiecie, byłem w domu opieki, mając 30 kilka lat, to było po prostu szalone. I powiedziałbym, że moja matka, zanim zacząłem używać plastra, wiesz, spałem cały dzień, wiesz, nie chcę nic robić, a zajmuję się YouTube, więc wiesz, są dni, kiedy mam energię do pracy nad YouTube, to dobrze, ale są dni, kiedy po prostu czuję, że nie chcę nic robić, tylko śpię. A ona powiedziała, czy chciałbyś spróbować tego plastra? Myślałem, wiesz, że jestem gotów spróbować wszystkiego, nawet szamana czy coś. I więc poszedłem dalej i pierwszego dnia, kiedy go założyłem, wiesz, nie chcę udawać i mówić, och, wiesz, jak to z tym całym szamanem. Kiedy robisz coś takiego, szczerze mówiąc, nie wierzyłem w ten produkt, myślałem, że to nonsens. Tak, tak. I więc tak. I więc ja.
Zastosuj to dla diabetyków.
A jeśli muszę to zrozumieć, to zawsze, kiedy jesz chleb, to tak jakby to była najgorsza rzecz na świecie. I jestem uzależniony od subów z sieci sklepów. I tak po dializie miałem ochotę na kanapkę z publicznego baru i kupiłem jedną i pomyślałem, że wezmę insulinę. Zjadłem całą kanapkę. Zwykle mój poziom cukru wzrasta do 230, wiesz, utrzymuję się na tym poziomie. 2 godziny później musiałem wziąć trochę cukru, bo mój poziom cukru we krwi spadł. To było szalone. I moja energia jest o wiele lepsza. Poprosiłem mamę, żeby zabrała mnie do centrum handlowego na spacer, bo chciałem, bo jestem towarzyską osobą. Taki po prostu jestem. Wiesz, jeździłem po kraju wiele razy i teraz mam nadzieję, że i obietnica, że wierzę, że po 4 miesiącach albo wiesz, 40, tak mówię, 4 miesiące i po tym czasie znowu zdobędę prawo jazdy, wiesz, kupię samochód, zacznę jeździć i odzyskam swoje życie.
Nie.
Więc noszę ten plaster, to jest
To jest mój trzeci tydzień, tak. Tak.